Dobra, widzowie, widzowie niechcący nakliknąłem, więc jesteśmy na, już na drugim poziomie. To chodź, to chodź, Marki. A słyszysz mnie? Marek. No to dobrze. O, zginął nasz Marcin. Słyszy, słyszy. On będzie też do was pisał. Hmm, tutaj będzie nas pozdrawiał <laughs> czasem. No, nie skacz na mnie. Bo wpadliśmy dzisiaj na pomysł, że będziemy, będziemy dzisiaj grać w Obby, bo no w Doorsy już graliśmy. Ale co już w Doorsy nam ważne? No, zginąłem. Marek. Marek. Halo, Marciniaczek. Ty możesz ze mną mówić i będziesz też pisał, ok? Mm. Co oni tutaj piszą na czacie? Dobra, widzowie nie będą wiedzieli, tak? A o co chodzi, że... Że jak złą się wybierze? Czy, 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 czy co? Będą jaja. Czekaj. I od razu skoczę na tą drabinkę. O Boże. Ciekawe, czy Ma- Markicianek obejrzysz dzisiaj odcinek, czy nie? O, no i pięknie. Czekaj. A będziesz coś mówił do, do mnie? No wypadł! Co mi się stało? Będziesz czasem mówił i będziesz też pisał, więc mów troszkę. No, ty, no nie mów, że zginąłem. Pamiętajcie, dajcie suba i, i kto nie subskrybuje, ten na Kaczyńskiego głosuje. Tak jak to mówił kolega, który mnie już nie lubi. Co to kurde jest? No i zginąłem. No widzowie, będziemy dzisiaj nagrywać, to krótki będzie dzisiaj odcinek, bo no wiecie jak to obbi. Obbi to obbi. Prawda, Markicianek? Powiedz co nam na czacie. No bo obbi to obbi, chyba każdy umie przejść w obbi nawet w kilka sekund. I jutro może będzie moja premiera gry. Ale kto to wie jeszcze. Jesteśmy teraz w gębie kogoś. Super. Ty jak ty zginęłeś, jak się pytam? Ja, ci, ja na ciebie będę czekać, ja tutaj będę.
Pa, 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 jak leci, pa, jak leci. Młody. I na... Ej. A czy... A czy dasz lajka, Markicianek? Dobrze, dobrze. Sorry, Markicianek. I dzwoń.
Nie mogę nawet na ciebie patrzeć.
A o co chodzi z tym dzwoń? I po odcinku podam, po odcinku podam moją nazwę i niego na Discordzie. Wchódź. I dzwoń na Discord? Czy gdzie? I proszę oglądać nas. A, dzwonecz, dzwoneczek, żeby być na bieżąco, jak zawsze. Tam. O. Jakby to powiedzieć, to jest yy, za, yy, bardzo niegrzeczne zachowanie z tej kupy. No i też zginęłem, a ty? Niegrzeczne zachowanie kupy. No, tego się nie da przejść tak ogólnie. Czekaj, gdzie ty jesteś? Ja tego nie jeszcze nie. Pamiętajcie, pamiętajcie widzowie, mm, można wbijać na moją grupę, można wbijać na moją, na mój serwer, możecie wbijać na mój serwer Discord, no możecie nawet wbić na mojego Twitcha, będą jutro, jutro będzie Twitch z Minecrafta lub Robloxa. Czekaj! Ty... Czeka pan? Czy pan nie czeka? I widzowie, to taki odcinek jakby troszkę, że nie wiem, musimy się tak posługi- posługiwać, że go nie będzie słychać, będzie czasem do mnie mówił. Więc jut, może jeszcze dzisiaj odcinek nagram z, właśnie z tym kolegą. Co, co będziemy jeszcze później może nagrywać?
Grunt, że nic dla mnie nie znaczyła. Mimo to warto było narazić nasz związek.
No. Oj, zginąłem. O co tu chodzi? To są te takie jakby lasery, czy co to jest? A, to, to, to tam nie da się przejść. No przeskocz, halo. Napisz. Napiszcie w komentarzach propozycje na odcinki. Napisał.
Nie możesz tam wyjść. Dlaczego? Jestem głodny.
Się, że słuchaliśmy. I jeszcze dowiadywać się od Guntera. Przecież tego nie chciałem.
I to jest jakby taki typowy W F. Prawda?
Jakie to
Potwierdzisz to. No kurde.
Ciebie zakochuję.
I mamy już helikopter. Co ciekawe.
Mają większe zmartwienia.
Ty, do helikoptera wejdź!
Uważałem, że powinienem ci powiedzieć, ale Chandler i Joey przekonali mnie, żebym nie mówił.
Wejdź do helik- helikoptera! Jednak nic.
Zablokujcie drzwi. Zostajemy tu na zawsze.
A o co chodzi? Wejdź do helikoptera!
Ktoś musi przejąć mojego pana Wiechaka z dziewiątej.
A. O, to, to, to.
Woła mnie jeszcze dziś.
Tego się nie da wziąć.
Nie doszłoby do tego, gdybym nie sądził, że w tej samej chwili spałaś z Markiem.
The jump.
Dobrze. Powiedzmy, że się z nim przespałem.
Ui. I będziemy sobie chwilę testować i zaraz koniec odcinka. Minutę potestujemy tutaj. I piszcie propozycje na odcinki. Speed, jump.
Ze mną nago, Gdybyś wiedział, że nasze rozpalone, spocone, splecione
No i fajny odcinek. Yy, piszcie propozycje na odcinki, no możecie mm, za mną.
Zdruzgotane. Ale nadal chciałbym z tobą.
I, I powiem wam tak, możemy dzisiaj jeszcze zagrać w nowe Rainbow Friendsy. Możemy dzisiaj dużo propozycji, bo no i tak jest niedziela. Możemy... No kurde, tepło mnie do jakiejś innej gry. Koniec odcinka.
Powiedz, co?
Koniec odcinka, do widzenia. Ciao.